Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam fajne rowery z tak zwanej grupy sportowej, ale taki sport komfortowy, czyli mianowicie seria F X. Są to popularne rowery, zwłaszcza na zachodzie, u nas coraz bardziej popularne. Są to rowery do jazdy po asfalcie, utwardzonych nawierzchniach, ścieżkach rowerowych, świetne na dojazdy do pracy. Dla osób, którzy chcą spróbować swoich sił na szosie, ale nie chcą kierownicy z barankiem, tylko tradycyjną kierownicę i cenią większy komfort, więc tutaj mamy taką możliwość. Tutaj prezentowany model to jest F X trójka, naszym zdaniem to ma, ma najlepszy stosunek ceny do jakości. Mamy w nim ramę aluminiową z Alpha Gold. Na ramę jest dożywotnia gwarancja jak na wszystkie rowery Treka. Mamy widelec karbonowy, który tłumi drgania. Cała rama jest tak zrobiona, że pancerze wchodzą do środka, więc ładnie wygląda estetycznie bryła roweru. Przy wchodzeniu, schodzeniu nie zahaczymy o pancerze i przy jakimś tam upadku. Co dodatkowo? Podstawowa rzecz, no to hak wymienny w ramie, czyli przy uszkodzeniu tylnej przerzutki nie uszkodzimy ramy, tylko uszkadzamy hak i w razie W możemy go wymienić. Rama ma dedykowane otwory pod nóżkę, pod bagażnik, pod, pod błotniki. Tutaj z drugiej strony za chwilę pokażesz, Bartek, są, jest dedykowane mocowanie do nóżki. Co jeszcze z takich ciekawych rzeczy? No mamy duży zakres regulacji góra-dół, mostek. Możemy to fajnie ustawić, żeby ten rower naprawdę nam sprawiał przyjemność. My tutaj na miejscu przy odbiorze tego roweru Wam ustawiamy. Kierownica w F X-ach jest węższa niż w standardowych rowerach, ze względu na to, że jest to rower sportowy. W tym modelu już mamy bardzo fajne chwyty ergonomiczne, które podpierają nam nerw łokciowy, żeby nie dochodziło do zaburzeń w układzie krążenia, czyli tak naprawdę, żeby nam ręka nie drętwiała, ale bardzo ważne, te chwyty mogą zrobić Wam większą krzywdę niż pożytek, jeżeli są źle ustawione, więc jeżeli my już mamy klienta, który jest zdecydowany na ten rower, ustawiamy pod niego. Mamy siodełko Nebula Bontragera z otworem na tkanki miękkie, z taką pianką, która powoduje, że to, to siodełko jest bardzo wygodne. Natomiast to też należy odpowiednio ustawić wysokość i kąt w zależności od zakresu ruchowości miednicy. Ten rower jest na Deore. Z tyłu mamy dziesięć biegów, z przodu mamy jedną zębatkę. Jest tutaj bardzo duży zakres biegów, także możemy i naprawdę strome podjazdy pokonywać i jechać szybko po asfalcie. Z fajnych, ciekawych rzeczy obręcze są i koła Bontragera, one już są przystosowane pod system bezdętkowy. W zestawie mamy od razu opony antyprzebiciowe, które naprawdę, jeżeli będziemy pilnować ciśnienia w tych oponach, to trzeba by centralnie najechać na deskę z gwoździem, żeby przebić taką oponę, ale jakieś szutry, kamienie nawet delikatne czy butelka ze szkła nie powinno sprawiać problemów z tą oponą, żeby można było ją przebić. Pedałka są szerokie platformy, też są antypoślizgowe, więc stopa stabilnie się tutaj trzyma na tym rowerze. Na samą ramę, jeszcze wracając do ramy, możemy zastosować na widelcu sakwy. Mamy dwa mocowania koszyków z przodu, z tyłu i w ramie jeszcze tutaj taka mała rzecz, zobacz Bartek, możemy zamocować czujnik DuoTrap, który wysyła sygnał Bluetoothem lub A N T do urządzeń typu smartfon lub nawigacja. I w, w Treku, w Bontragerze mamy opcję Blendera, czyli tutaj możemy sobie w taki ładny sposób z-, zamontować smartfona, e, nawigację, licznik i oświetlenie. Ten rower kosztuje pięć tysięcy siedemset złotych, jest dostępny w trzydziestu ratach zero procent, czyli wychodzi około stu dziewięćdziesięciu złotych miesięcznie bez żadnej pierwszej wpłaty. Jest dostępny u nas w dwóch kolorach i w całej rozmiarówce. Świetny rower dla kogoś, kto chce spróbować sportu. Zapraszamy Was do obejrzenia kolekcji, nowej kolekcji Treka dwa tysiące dwadzieścia cztery, jak i tych rowerów. Jest, mamy tutaj pełną rozmiarówkę, także możecie się przymierzyć do roweru, przejechać i spróbować roweru sportowego w naszej ofercie.